Jeszcze tu jesteś?
Tak. Od południa ślęczę nad tym biurkiem. Najchętniej poszedłbym już do domu.
Też bym już poszedł. Cholerna robota. No jak tam twoja Lenka? Jutro kończy 3 latka, prawda?
Dzisiaj.
No naprawdę nie wiem, co ty tu jeszcze robisz.
No proszę cię. Dorota dzwoniła już 4 razy. Zła jak diabeł.
Wcale jej się nie dziwię.
Co za parszywy dzień. Ty wiesz, że ten przygłupi prokurator przypieprzył się do odcisków palców moich ludzi? Potem się dziwić, że sprawa o byle włamanie ciągnie się miesiącami. Przypieprzył się do tych odcisków, chociaż zapis z monitoringu wyraźnie demaskuje napastnika. A ten swoją drogą, jak już napada na sklep, to mógłby czymś zakryć swoją gębę, a nie pozować jak amant z filmu. Chcesz kawy?
Nie, dzięki. Wiesz, że już nie piję. Wiesz, jaki jest Gałka. Nie kocha policji. A na dodatek jest strasznie upierdliwy, więc czepia się każdego szczegółu. Najchętniej to powsadzałby nas wszystkich do paki.
Daj spokój, to bałwan.
Bałwan. No ale ty, Karol, jakoś specjalnie za nim nie przepadasz.
No daj spokój, no pamiętam jedną sprawę z początku lat 90. Pobicie z uszkodzeniem ciała. Pobitym okazał się oprych, który zaatakował kobietę na przystanku. Według relacji świadków, bez żadnego powodu, ni z tego, ni z owego, z całej siły uderzył ją w gębę. Mąż kobiety kupował akurat papierosy w kiosku. Widząc, co się dzieje, podbiegł do oprycha i nie bacząc na nic, zaczął go okładać, gdzie popadnie. Przesunięta szczęka i <laughs> połamane żebra. Sprawa wydawałaby się prosta i łatwa. Mąż staje w obronie żony.
Proste.
No, a co robi nasz prokurator Gałka? Nasz prokurator Gałka twierdzi, że to mąż ofiary był napastnikiem, bo badanie krwi wykazało u niego obecność alkoholu, a u oprycha nie.
Faktycznie dureń.
No, mówię ci. Wiesz co, Marku, skoczę po papierosy.
Jasne. Cholera! Dorota znowu dzwoni.
O, nie chcę tego słuchać.
Dobra, idź już. Halo? Tak. Nie. No. No ale przecież mówiłem ci, że to nie zależy ode mnie. No. Postaram się być za pół godziny. Dobra, pa.
Cholernie zimno. A to dopiero początek listopada.
Słuchaj, stary. Już nie prowadzisz tej sprawy o włamanie.
Jak to? Co się znowu stało?
Mam dla ciebie coś o wiele ważniejszego. Spójrz na te zdjęcia.
Masakra. Kiedy to się stało?
Dziś rano. W parku.
A faktycznie poznaję to miejsce koło starej fontanny pod lasem. I te twarze zupełnie zmasakrowane. Ktoś do nich strzelał całkiem z bliska.
Tak. Całkiem z bliska.
Co o tym myślisz?
Bo ja wiem.
A co napisałeś w raporcie?
W raporcie, no standard. Odciski butów, ślady krwi. Nic specjalnego. Nawet nie mieli przy sobie dokumentów. Chociaż ze wzorów tatuaży na rękach wynika, że to nie byli grzeczni chłopcy. Cholera. Dziś nie skończę, nie mam nawet wstępnych wyników badań.
Czyli od dziś znów pracujemy razem.
Na to wygląda.
Cieszę się, Marku. Zawsze miałem do ciebie sentyment. I nie myśl, że to ze względu na twojego ojczulka.
Jasne.
Zmęczony już jestem. 30 lat ganiam za bandziorami i doszedłem do jednego wniosku.
Mianowicie...
Że całe życie się oszukiwałem.
No to widzę, że naprawdę wzięło cię na głębokie przemyślenia. No to przecież do ciebie niepodobne.
Daj spokój. Co to za życie? Jak nie włamanie, to zabójstwo. Rozboje, kradzieże, rozwalone gęby i tony tych cholernych akt. Co to za życie, kiedy praca staje się domem, a dom hotelem? W tym całym młynie tracisz poczucie czasu i rzeczywistości. A w końcu zanika granica między dobrem a złem. Ale tak to już jest. Kiedy wywalasz szambo, bywa, że brudzisz przy tym ręce.
Narzekasz.
Zresztą nieważne.
A co tam u Adama? Zaliczył semestr?
Nie wiem. Nie widziałem się z nim od 4 miesięcy. Nie przychodzi do mnie, nie dzwoni.
To czemu ty nie zadzwonisz pierwszy?
A uwierzysz, że nie mam odwagi, żeby to zrobić?
Daj spokój. Przecież Adam to twój syn.
Tak, syn. Syn, który nigdy nie miał ojca. Bo dla jego ojca ważniejsza była spluwa i policyjna blacha.
Słuchaj, Karol, co cię dzisiaj napadło?
Nie wiem. Chyba naprawdę się starzeję. Powinienem już dawno być na emeryturze.
Karol Galas emeryt. Dobre sobie. Kto będzie za ciebie wywalał szambo, co?
Śmiej się, śmiej. Naprawdę o tym myślę. No, wczoraj wieczorem poczułem drętwienie w lewej ręce.
Szelki od kabury czy chroniczna masturbacja? <laughs>
Nie mam dziś ochoty do żartów. Już paru z mojego rocznika gryzie ziemię, więc to nic śmiesznego. A na okresowych wyszło, że mam wysokie ciśnienie i podwyższony cholesterol i to całkiem znacznie.
Rzuć palenie. Jarasz jednego za drugim.
Tak, gdybym tylko potrafił. Z wódą mi poszła. To gówno. To wszystko przez tą cholerną robotę.
Zaczyna się.
No ale prawda. Stres i napięcie robią swoje.
Jesteś dziś jakiś mało gadatliwy.
Za to ty gadasz jak najęty.
Stało się coś?
Nie. Nic się nie stało. Zadzwoń jutro do laboratorium. Może będą mieli choć wstępne dane.
Dobra, zadzwonię. Powiedz mi do cholery, czego ty szukasz w tych aktach?
Niczego! Dyżurny!
O co chodzi?
Musimy zejść jutro do archiwum.
Do archiwum ma po cholerę.
Wejść!
Słucham, panie komisarzu.
Gdzie są klucze do archiwum?
Do archiwum. No u nas, na dyżurce.
Świetnie. Przynieś je.
Panie komisarzu, klucze są u nas, ale wydajemy je tylko na podstawie pisemnej zgody starego.
Cholerna biurokracja.
Nie jest mój wymysł.
Wiem. No jesteś wolny.
Mogę odejść?
Słyszałeś, co powiedział komisarz? Zjeżdżaj. Słuchaj, Marek, skoro mamy znowu razem pracować, to może mi powiesz, o co do cholery chodzi z tym archiwum.
Dowiesz się jutro, jak tam zejdziemy.
Posłuchaj. Naprawdę miałem ciężki dzień i nie mam ochoty na zagadki. A poza tym wyraźnie widzę, że coś cię gryzie, więc może mi powiesz.
Powtarzam, dowiesz się jutro.
Przyszedł jakiś facet, który koniecznie chce się z nami widzieć. Gość twierdzi, że wie coś na temat tych morderstw w parku.
No dobra, przyprowadź go. Więc o co chodzi?
Myślałem, że limit zagadek na dzień dzisiejszy został już wyczerpany.
Z czym pan do nas przychodzi? Bo chcielibyśmy się w końcu dowiedzieć.
Tracimy czas. Mówię ci, on sobie z nas jaja robi.
Zapewne inaczej byśmy rozmawiali, gdyby nie okoliczności.
A to już jest bezczelność. Co ty sobie wyobrażasz, że będziemy tutaj siedzieć i oglądać twoje błazeństwa?
Spokojnie, Karol. Jakie okoliczności?
Różne.
Różne to znaczy jakie?
A choćby takie, że inaczej byście ze mną rozmawiali, gdybyście, powiedzmy, klęcząc na kolanach, trzymali ręce założone z tyłu głowy, a ja, trzymając w dłoniach nabity pistolet, celowałbym raz jednemu, raz drugiemu między oczy.
Przecież ja mu uwalę łeb u samej dupy!
Czekaj, Karol! Nie widzisz, kto siedzi na dyżurce? Chcesz, żeby cię znowu podjebał. Spokojnie. Celując w oczy, tak? Są może w parku.
Pan to powiedział.
Zapytam wprost. Ma pan coś wspólnego z tymi zabójstwami?
Wreszcie coś konkretnego. Powiedzmy, że coś tam wiem.
Proszę więc mówić. Nas interesuje wszystko.
Wszystko. Wszystkiego to wam nie mogę zdradzić, przynajmniej nie od razu. Ale mogę powiedzieć to, co najistotniejsze. Właściwie po to tu przyszedłem. Mogę powiedzieć, ale pod pewnym warunkiem.
Stary, czy ty nie widzisz? Czy ty nie widzisz, że to jakiś szajbus? Ewidentnie leci z nami w kule, a my słuchamy spokojnie jego pieprzenia jak uczniaki. Jak coś wie, niech gada. Nie wie, niech się wynosi. Szajbus.
Nie nazwałbyś mnie szajbusem.
Tak, wiem, gdyby nie okoliczności.
Dobra,
Sam widzisz, nie można się z nim dogadać.
skończmy z tym. Jaki to warunek?
To proste. Najpierw wy odpowiedzcie na kilka moich pytań.
Bo zaraz mnie szlag trafi.
Dlaczego akurat wam przydzielono tę sprawę?
Ktoś musiał się tym zająć. My nie wybieramy sobie roboty. To nie jest koncert życzeń. Dostaliśmy tę sprawę od szefów i tyle.
Biedactwa. Tak też myślałem. Tak myślałem. Żal mi was. <laughs> No bo jaką korzyść może przynieść rozwiązanie tej sprawy? Dwóch zastrzelonych wyrzutków społeczeństwa. Męty. Śmiecie. Jeden złodziej, drugi gwałciciel. Zgwałcił dwie młode dziewczyny. Ale co tam dwie młode dziewczyny, prawda?
No tak, gdyby zgwałcił co najmniej 20, to byłoby coś. Sensacja. A gdyby do tego jeszcze 5 zamordował? Uuu, seryjny morderca. Cóż to byłaby za sprawa?
Stary, o co jemu chodzi? Co on w ogóle pieprzy?
Nie wiem. Ale niech gada dalej.
Tak. Gdyby to był seryjny morderca, to byłaby zupełnie inna sprawa. Coś wielkiego. Zaraz by się zleciały media z całego kraju, gazety krzyczałyby swoimi nagłówkami o sensacyjnym odkryciu zwłok ofiar gwałciciela. Spikerzy swoimi drżącymi, wystudiowanymi głosami informowaliby o najnowszych postępach w śledztwie.
Dosyć! Przyszedłeś nas tu edukować. Mądrala się znalazł.
Edukować? Nie, skąd? Szkoda zachodu.
I na dodatek nas obraża.
Po co to wszystko? Po co ta cała gra?
Wy macie czelność posądzać mnie o jakieś gry? A kim wy kurwa jesteście, co?
Bądź co bądź stróżami prawa, gdybyś zapomniał.
Stróżami prawa. Co to znaczy? Czyjego prawa? Mojego czy swojego? Może tych dwóch zastrzelonych w parku albo tych dwóch zgwałconych dziewczyn. Co?
Nie próbuj nas wciągać w swoje filozoficzno-moralne dyrdymały, bo nie od tego jesteśmy.
Czemuż to więc bandziory wyszły na wolność, skoro złamały prawo, którego rzekomo tak bronicie? Jakim prawem niezawisły sąd stawia wyżej oprawców nad ich ofiary? Czy aby na pewno ten sąd był aż tak niezawisły i tak sprawiedliwy? Czy stróże tego prawa są aż tak nieskazitelni, żeby nazywać się stróżami?
A kim ty jesteś, żeby o tym rozsądzać, co? Marnym filozofem próbującym zmieniać świat. Uwielbiasz pouczać wszystkich dokoła. Przyszedłeś tu i pierdolisz od rzeczy, a my słuchamy twojego pierdolenia tylko dlatego, bo jesteśmy od tego. Bo to nasza robota. Bo musimy, powtarzam, musimy przesłuchiwać takich palantów jak ty. To my jesteśmy od tego, żeby oczyszczać ten świat z gnoju. Myślisz sobie, że to takie proste, takie łatwe. Co ty możesz wiedzieć o etyce, o moralności, o wyborze między dobrem a złem? Świat nie jest czarno-biały. To tylko takim palantom jak ty, filozofom, moralistom tak się wydaje.
Ma rację.
<laughs>
Czasem zastanawiam się, czy nie lepiej byłoby zostać w drogówce.
I babrać się w innym gównie, co? Choć może rzeczywiście byłoby wygodniej. Większa kasa, lepsze możliwości. Można nieźle dorobić w zależności od stopnia skorumpowania. Ale prawda, każdy orze jak może.
No bezczelny skurwiel.
A co? Nie mam racji?
Zamknij się wreszcie! Nie dorastasz do pięt ani jemu, ani mnie. Taki mądry jesteś. A co takiego dobrego zrobiłeś w tym swoim zakichanym życiu? Nadstawiałeś kiedykolwiek karku? Poświęcałeś się, narażałeś życie? Na pewno nie. Bo do tego trzeba być silnym, rozumiesz? Silnym. Do tego trzeba mieć jaja.
To fakt. Masz rację.